Dzień dobry, witamy Was gorąco z Koźmina Wielkopolskiego, ze Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Strajku Dzieci Koźmińskich tysiąc dziewięćset sześć dziewięćset siedem i oto obiekt, pracownia, sala, klasa oddana do użytku niedawno. Oczywiście widzicie, że w żadnej klasie nie jesteśmy. Z nami Jacek Zawodny, dyrektor szkoły. Jacku, co to za miejsce, z którego jesteś dumny?
Witam bardzo serdecznie Ciebie, Danielu, witam Państwa. Tak jak kiedyś już wspomnieliśmy kilka lat wstecz, mówiliśmy, że będziemy pokazywali szkołę z różnej perspektywy. Pokazywaliśmy bibliotekę, pokazywaliśmy pracownię komputerową, pokazy- pokazywaliśmy również Izbę Pamięci, a dzisiaj, dzisiaj jesteśmy w nowej kotłowni gazowej.
Tak, prace trwały około trzy miesiące. Wiem, że mimo podjęcia wielu starań związanych z tym, żeby przebiegł cały proces jak najsprawniej, to jednak gdzieś wszyscy byliście troszeczkę zestresowani, czy dacie radę przed tym sezonem typowo grzewczym, no i to się udało.
Tak, udało się. Prace rozpoczęły się piątego września, zakończyły się dwudziestego dziewiątego listopada. Ciepło w szkole miało być dostarczone do piętnastego października. Udało się czternastego uruchomić nową kotłownię gazową. Ja tylko powiem, że dotychczas w szkole mieliśmy kotłownię miałowo-węglową, a obecnie w szkole jest ogrzewanie gazowe. Została stworzona nowa kotłownia gazowa, którą Państwo teraz widzicie. W szkole zostały zakopane trzy duże zbiorniki na gaz L P G, każdy z nich sześć tysięcy czterysta litrów i od tych zbiorników dociągnięto instalację gazową tutaj do tego pomieszczenia. Oprócz tego w szkole zamontowano również dwie duże nagrzewnice na salach gimnastycznych. To powoduje, że mamy nowocześnie, ekologicznie, no i co najważniejsze, ciepło.
No tak, w momencie, kiedy byliśmy tutaj u progu roku szkolnego, no to widzieliśmy te miejsca rozkopane. Teraz już to prezentuje się zupełnie inaczej. Mówisz, że na wiosnę też będzie to miało inny efekt, no bo będzie to, że tak powiem, upiększone jeszcze pewnie o jakieś elementy zieleni. Co było dla Ciebie najistotniejsze w tym projekcie? Czy to był przetarg, czy to był finalnie dialog, już rozmowa z wykonawcą, czy mieliście jakieś tarcia, były trudności?
Całą inwestycję prowadziła gmina Koźmin Wielkopolski. Przetarg i inwestycje to, to było właśnie po stronie gminy. Po stronie szkoły było e, możliwość przeprowadzenia tego w bezpieczny sposób, w taki sposób, żeby mogła ta inwestycja być realizowana w trakcie roku szkolnego. Najważniejsze dla mnie to było zapewnienie bezpieczeństwa dzieciom. No i udało się to sprawnie przeprowadzić. Jestem bardzo, bardzo zadowolony że taka inwestycja została zrealizowana. No i co najważniejsze, że bezpiecznie doprowadziliśmy ją do finału.
Też około sześciu zer chyba się kręciło, patrząc na pełen zakres prac.
Całość inwestycji to prawie milion złotych. Środki na tą inwestycję pochodziły z budżetu gminy. Część również gmina pozyskała z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska.
Wspomniałeś o tych dmuchawach, bo one, widząc je przed momentem, nie wyglądają zbyt piorunująco, nie robią wielkiego wrażenia, wyglądają dość niepozornie. Jakbyś mógł troszeczkę właśnie przybliżyć ten aspekt, o którym mówiliśmy jeszcze przed włączeniem kamery, gdzie z tym wykonawcą i dostawcą tego urządzenia tak sobie przekomarzaliście się w pozytywny sposób. Ty mówisz, że na tej sali musi być troszeczkę wyższa temperatura, a on mówi, zobaczy pan, panie dyrektorze, faktycznie te nasze urządzenia tak będą działać, że będziecie mogli obniżyć tę temperaturę. Dwa, urządzenie wiem, że funkcjonuje raptem od siódmej do piętnastej, więc tylko pół dnia.
Tak jest, tak. To może, może się troszeczkę wrócę troszeczkę w przeszłość. Dotychczas na sali gimnastycznej mieliśmy dziesięć grzejników i bym powiedział, że była taka średnia temperatura. Obecnie nie ma żadnego grzejnika, jest jedna dmuchawa zasilana gazem i na środku sali jest taki wentylator, który powoduje, że to ciepłe powietrze zostaje spychane do dołu i ono wiruje. I naprawdę jest bardzo, bardzo ciepło. No, tak jak tutaj wspomniałeś, na początku byłem sceptycznie do tego nastawiony, nie byłem do końca przekonany, czy jedna taka nagrzewnica jest w stanie salę gimnastyczną ogrzać. Przyznaję, myliłem się, jest bardzo ciepło, daje radę, funkcjonuje wszystko wyśmienicie, załącza się elektronicznie, tak jak powiedziałeś, ten szczyt ogrzewania sali jest między godziną siódmą a piętnastą, gdzie odbywają się zajęcia, później są tam ustawione na, na czytnikach elektronicznych, są ustawione niższe temperatury, takie na podtrzymanie, natomiast funkcjonuje bardzo sprawnie, jesteśmy zadowoleni, jest ciepło, no i o to chyba chodzi.
Tyle a propos tej inwestycji. Nie będziecie tu mieli prawa wstępu, żeby obejrzeć, dotknąć, no bo tutaj jest zawsze wszystko zareglowane i brak dostępu <laughs> dla zwiedzających, że tak powiem, więc tutaj Was dyrektor Zawodny nie zaprowadzi, natomiast wiem, że będziecie mogli spędzić bardzo mile piątek w szkole. No i ta Koźmińska Jedynka przygotowała i wieczornicę, i jarmark. Gdybyś, Jacku, mógł powiedzieć, jak ten Wasz piąteczek będzie wyglądał.
Tak, już w piątek, ósmego grudnia od godziny siedemnastej do dwudziestej w szkole organizujemy wieczornicę bożonarodzeniową i podczas tego naszego wydarzenia w programie zaplanowaliśmy między innymi jasełka w wykonaniu uczniów klas szóstych, wspólne kolędowanie, występy indywidualne uczniów, świąteczną fotobudkę, konkursy, pyszną kawiarenkę i wigilijne przysmaki. A jak przystało na tą szkołę i naszą działalność, zawsze znajdzie się coś oczywiście charytatywnego. Kiermasz Bożonarodzeniowy, który w ramach tej wieczornicy jest planowany, dochód z niego zostanie przeznaczony na pomoc potrzebującym i część tych środków, które też pozyskamy, na zakup pomocy dydaktycznych dla uczniów naszej szkoły.
Kogo zapraszamy w ten popołudniowy piątek do Was?
Dobre pytanie. Jest mi niezmiernie miło zaprosić wszystkich mieszkańców miasta i gminy Koźmin Wielkopolski, uczniów, rodziców, dziadków, absolwentów. Zapraszamy bardzo serdecznie w nasze progi. Bądźcie z nami, spędźmy ten czas wspólnie, radośnie, przy kolędowaniu, a może coś zechcecie zakupić dla siebie, dla waszych znajomych, dla waszych podopiecznych. Tym samym pozyskamy wspólnie jakiś dochód, który zostanie przeznaczony na cele charytatywne.
No tak, zatem zapraszamy Was gorąco w piątek do Koźmina Wielkopolskiego, do Koźmińskiej Jedynki. Jacku, na koniec jeszcze pytanie o ten przyszły rok, bo wiem, że też te kolejne inwestycje, o których sobie rozmawialiśmy jesienią, będą realizowane, ale też ta jedna z Twoich takich kluczowych zagadnień, jedno z kluczowych zagadnień, nad którym pracujesz, czyli to doposażenie wszystkich sal i wiem, że już tylko jedna z klas czeka na taki dość gruntowny remont i będziesz chyba człowiekiem, który w tej materii powie sto procent zrobiliśmy.
No tak, systematycznie staramy się modernizować tutaj szkołę, wyposażać w coraz lepszą, lepszy sprzęt komputerowy. Planujemy podczas ferii remont kapitalny jednej z sal lekcyjnych. No i myślę, że to już będzie jakby szkoła wyremontowana. Oczywiście to jest taki proces ciągły, bo jak się jedną rzecz wyremontuje, to pewnie następna się popsuje i trzeba następną. No chciałbym na wiosnę, jeśli się uda pozyskać dodatkowe środki, to chciałbym również w okolicach wakacji zmodernizować i wyremontować całą stołówkę szkolną. Tych przedsięwzięć na przyszły rok jest dość dużo zaplanowane. Ponadto na wiosnę gmina Koźmin Wielkopolski planuje na szkole zamontowanie paneli fotowoltaicznych i to też będzie kolejny krok do przodu w możliwości dodatkowej, pozyskiwania dodatkowej energii z paneli fotowoltaicznych.
No to tak, życzymy Wam dobrych, pogodnych, radosnych świąt. Zaglądajcie w popołudniu od godziny siedemnastej w najbliższy piątek do S P jeden w Koźminie Wielkopolskim. A my pozdrawiamy go z, gorąco z gorącej kotłowni, nowiutkiej kotłowni. Jacek Zawodny, dyrektor, Daniel Borski. Cześć.
Dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam, do usłyszenia, do widzenia.